Cześć, siemanko, z tej strony enzzi. Witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. No i słuchajcie, dzisiaj chciałem przedstawić wam modyfikację, dzięki której będziemy mogli zostać tajnym agentem w Minecrafcie. Znaczy, tajnym agentem, nie? To generalnie zależy od naszych umiejętności, bo zamiast tajnym agentem możemy być agentem specjalnym i tu wcale nie chodzi o to, że mamy jakieś specjalne umiejętności, po prostu jesteśmy specjalni. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z najnowszymi filmami, polecam wam wcisnąć przycisk od subskrypcji, tak samo dzwoneczek i możecie także zostawić łapeczkę w górę. I no i słuchajcie, co mamy tutaj dodanego do gry przez tą modyfikację? Mamy dodany specjalny strój dla tajnego agenta, żeby nikt się nie zorientował, nawet te krowy, że faktycznie jesteśmy tajnym agentem, tylko że jesteśmy jakimiś przypadkowymi ludźmi. Słuchajcie, mamy różne wersje, na przykład tutaj yy, ubioru, jak możecie zauważyć. Generalnie jest też dodanych dużo rzeczy, wszystko sobie tutaj sprawdzimy. Nawet mamy jakiś yy, karnister z powietrzem. Do... <laughs> Dobra, znowu sobie zobaczymy. Mamy tak, mamy stroje. Ja sobie przymierzę ten zwykły strój, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy sobie go założę. W ogóle ciekawie te buty zostały zrobione. Zwykle buty są po prostu tak, wiecie, obok siebie, to inaczej to wygląda jakoś tak dziwnie. Nie wiem, czemu do tego się przypieprzyłem, ale <laughs> jakoś tak wyszło. Dobra, słuchajcie, włączmy sobie game moda, zobaczmy, ile nam będzie to dawało defa. Nie daje nam w ogóle defa, po prostu <laughs> wyglądamy na tajnego agenta. Chociaż to znowu jest ta sama sytuacja, słuchajcie. Mój skin sprawia, że nie jestem tajnym agentem, wygląda na specjalnego agenta, <laughs> nie, nie widać mi oczu, mam zasłonięte całkowicie i widać mi tylko ryj z zębami wystającymi, taki uśmiechnięty. Z, z porażka. To jest strasznie słabe, ten skin się nie nadaje do, do niczego. Ale mam już tyle lat tego skina, że po prostu głupio by było go zmieniać, nie? Dobra, słuchajcie. <laughs> Jak coś takiego, żeby sobie skraftować? Możemy go sobie skraftować po prostu wykorzystując do tego czarną wełnę, więc tak to wygląda. O, jeżeli chodzi o buty, to po prostu potrzebujemy dwie pary skóry. Dobra, słuchajcie, możemy sobie zrobić taki sam strój, tylko wykorzystując do tego na przykład zwykły armor, czyli zwykłą skórzaną czapkę pokrywamy sobie wełną i w ten sposób robimy sobie już y, takiego armora, z tym, że będzie on dawał nam y, defa, czyli te punkty ochrony, tak? Czy nie? Dobrze mówię? Tak, zobaczcie, już nam to daje. Czy jest w ogóle jakaś różnica, gdybym miał zwykły skórzany strój, a bym miał właśnie taki, czy, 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 czy... Nie, to zresztą nie chcę mi się tego chyba patrzeć <laughs> nawet. Wydaje mi się, że na pewno będzie lepiej, tym bardziej, że będziemy super tajnym agentem. I widzę, że też chyba inny odcień mają te ciuchy. W każdym razie możemy sobie robić właśnie te stroje tajnych agentów przy pomocy skóry, przy pomocy żelaza, przy pomocy nawet złota, przy pomocy e, tej takiej jakby kolczastej zbroi. E, ej, ja w ogóle nigdy nie wiedziałem, że można ją zrobić z ognia.
Ej, pierwszy raz takie coś w ogóle widzę. <laughs> Wiedzieliście o tym? Ja nie wiedziałem. <laughs> Ej, serio. Nie miałem zielonego pojęcia, że tak to można skraftować. O, fuck, fajnie. <laughs> Okej, możemy sobie też zrobić to samo, ten sam strój przy pomocy diamentowej zbroi i taką sobie wykorzystam, bo chcę mieć jednak... Ej, czemu tak dziwnie wygląda, jak to rzuciłem? Aha, dobra, nic nie rzuciłem, to po prostu ja dalej stoję. Okej, przebierzmy się w ten diamentowy strój, yy, żebym miał jak, naj, jak najwięcej defa, żebym był, no, mimo, mimo specjal-, bycia specjalnym agentem, chcę być dobrym agentem, <laughs> więc głupio by było, gdybym zginął. Okej, słuchajcie, przejdźmy do najfajniejszej rzeczy, a w zasadzie do tych, yy, powiedzmy, jak to można nazwać? No tych takich specjalnych broni, nie? Wiecie, tak jak James Bond miał, nie wiem, w, w długopisie jakiś, jakiś pistolet i tak dalej, czy jakąś bombę. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy handguna, zwykły taki pistolet e, do strzelania. Weźmy sobie przy okazji jeszcze naboje. Czy do, jak to będzie w ogóle wydo-, wyglądało, gdy będziemy tym strzelać? Czy będziemy zauważeni, czy będzie jakoś po cichu strzelało? No super! <laughs> Nikt się w ogóle nie strzai, nie? To taki cichy strzał, że po prostu nie, nie ma opcji, żeby ktoś się zorientował. Jaki strzał w ogóle? <laughs> Co to jest? I w ogóle ta animacja, takie naciągania pistoletu. <laughs> O Boże. Ej, w ogóle z daleka to nie chce mi załapać. Tylko z bliska można strzelać. Spoko. Ale jakie to jest głośne, jaki, jaki ma sens używanie w ogóle takiej broni? To jest, to jest bezużyteczne całkowicie. Okej, w każdym razie to jest zwykły pistolet. Możemy sobie zrobić złoty pistolet. Generalnie cały ten pistolet możemy sobie skraftować właśnie z tych rzeczy. Yy, z części pistoleta, czyli z tej rękojmi, tak? Z, z tej rączki. Yy, tego młotka, tak? Który będzie strzelał yy, w dambój czy tam w proch. No i mamy też lufę, więc to wszystko możemy sobie skraftować. Jak to wygląda? Czekajcie, jeszcze tutaj bym chciał wam to pokazać. Kraftujemy to sobie normalnie z żelaza, więc dosyć easy. No i telefon. No dobra, słuchajcie, już jestem, mamy też wersję ze złotym pistoletem. Czy ona będzie się czymkolwiek w ogóle różniła? Czy, czy chodzi tutaj o swag? Chodzi tutaj o, <laughs> o szacunek na dzielni? Strzela tak samo głośno i zabiera tyle samo życia krowom? Czy nie, nie ma zależności, w co strzelam, tam po prostu będzie <laughs> zabierało dziesięć punktów życia. No ale chodzi tutaj o swag, że już mamy, wiecie, no złoty pistolet, jestem <laughs> tajnym agentem i trzymam, znaczy tajny, jestem specjalnym agentem i trzymam w bardzo specjalny sposób pistolet strzelając, nie? <laughs> Sobie w głowę celuję. <laughs> Co to jest? O Boże, dobra. Yy, słuchajcie, to sobie craftujemy identycznie jak w przypadku tamtego pistoleta. Yy, co my tutaj mamy, słuchajcie? Yy, to jest akurat do craftingu, mamy też złote naboje, czyli... Ej, a jeżeli mam ten pistolet, to chyba nie ma zależności, nie? Bo jeżeli jestem na game modzie, to nie potrzebuję w ekwipunku chyba tych naboi.
Jo, trafiłem świetnie, nie? A, to zależy też, musiałbym na przykład jakiegoś moba stworzyć, który będzie miał więcej punktów życia. Iron Golema moglibyśmy stworzyć, ale chyba to pominę, no, na logikę, tak, skoro są, jest złoty pistolet i tak dalej, no to to będzie musiało mocniej strzelać. Słuchajcie, mamy czapkę, którą możemy rzucać. Okej, gdzieś to widziałem, bo bodajże kiedyś oglądałem Pogromców Mitów, gdzie sprawdzali, czy faktycznie można jakby yy, tą czapką, która ma metalowe obicie takie wokół tego, tego, tego kółka, które jest <laughs> wokół tej czapki, nie wiem, jak to mam w ogóle nazwać. Czy można stłuc bodajże rzeźbę, czy coś takiego? Dawno temu to oglądałem, ale właśnie to jakoś mi się kojarzy i <laughs> faktycznie możemy rzucać taką czapką. No to jest całkiem spoko, ściągamy czapkę z głowy i rzucamy, nie? Więc fajnie. Jako tajny agent bardzo spoko. Jako specjalny agent. Ej, ja to fajnie się... Czym się rzuca jak jajkiem w ogóle, widzicie, widzicie to? No nie trafię tego ocelota, jesteś zbyt sprytny. Stój! No i pięknie, w końcu się zatrzymał, dobra. Mamy taką czapkę, generalnie po rzucie tą czapką, nawet gdy chyba trafimy, to ta czapka nam wypada na ziemię i możemy ją z powrotem podnieść. Znaczy jak trafimy nie, ale jak nie trafimy, to możemy ją podnieść, więc całkiem spoko. Jak się kraftuje taką y, czapkę do rzucania? Halo, bo jestem ciekawy. Y, aha, czyli kraftujemy normalnie, tylko używamy żelaza, żeby faktycznie y, te ranty tej czapki były twarde i żeby można było cokolwiek komuś zrobić, nie? Więc całkiem spoko. Okej, słuchajcie, to, to mnie jeszcze bardziej ciekawi. Mini Air Canister, czyli coś, co będzie dawało nam powietrze. Faktycznie mamy taką fajną maskę i możemy wejść pod wodę, tak? I w tym momencie nie powinno nam aż tak szybko ubywać powietrza. Dobrze mówię? Bardzo dobrze mówię, mi się wydaje. No, sami możecie zobaczyć, że jest całkiem spoko. I zanim to powietrze nam całe spadnie, to my możemy przepłynąć hu! Daleko, ni? Kawał drogi. Squid tyle nie wytrzyma, co ja teraz wytrzymam. <laughs> Okej, wylećmy sobie stąd z tej wody. Całkiem spoko, fajna rzecz. Takie rzeczy faktycznie się przydają, bo czasami właśnie gdy gramy sobie yy, na survivalu, gramy z modyfikacjami, często są właśnie jakieś rzeczy pod wodą, czy jakieś yy, różne, yy, powiedzmy, budynki do, do zwiedzenia, do zeksplorowania i takie coś faktycznie się przydaje. Nieraz gdy na przykład szedłem do endu, to faktycznie end też znajdował się gdzieś na środku w ogóle takiego oceanu, <laughs> więc, więc są problemy, a takie coś faktycznie może się przydać. Dobra, jak to kraftujemy, słuchajcie? A trzy żelaza tylko, to tanio wam powiem. No takie coś bardzo spoko, to mi się podoba. Te trzy żelaza tylko wystarczy i, ma, i, i, i możesz już pod wodą sobie pływać, spoko. Okej, co mamy dalej, słuchajcie, dużo rzeczy, mamy jakieś gogle, noktowizor. Okej, za moment zobaczymy. Self-destruct mechanizm. Self-destruct, okej, czyli jak to się kraftuje, to jest y, po prostu taki przycisk mamy <laughs> do klikania. Żelazo, redstone i T N T. No dobra, słuchajcie, podoba mi się ta modyfikacja już. Klikniemy sobie prawym przyciskiem.
To jest rzecz dla specjalnego agenta, słuchajcie. To jest coś, co faktycznie pasuje do mnie tutaj. <laughs> Jako specjalnego agenta. Żeby samemu się zabić, nie? No bo, no bo jak, no. No poświęciłem się tak, że sam się po prostu zabiłem. <laughs> Okej, masakra. Gdzie ja w ogóle byłem? Halo, w którą stronę ja mam lecieć? Nie wiem, gdzie, gdzie wtedy stałem, a to było bardzo fajne miejsce, a to jest pełno dżungli. Dżungli nie wiem, czy chcę. <laughs> Nie ma tutaj mobów. Dobra, będę najwyżej do squidów strzelał, jak coś znajdę. <laughs> Okej. Okay. Co tutaj mieliśmy jeszcze? Ale po co takie coś w ogóle tworzyć? Halo! <laughs> Żebym popełnił ten, e, samobójstwo. <laughs> Jako specjalny agent. Nawet to, że mam game moda w ogóle mi nie pomaga, nie? To, to, nic, w ogóle nieważne. Okej, gdzie, gdzie ja znowu byłem, ty? Jakieś, jakieś miejsce. No, głupio faktycznie przedstawiać wam modyfikację w takim miejscu, gdzie, gdzie jestem pomiędzy jakimiś tej roślinkami i tak dalej. Dobra, wracamy dalej. Mamy noktowizję. E, e, takie okulary do oglądania w nocy. Jetpack control. O, the fuck, mamy jetpacka nawet, słuchajcie, zapowiada się ciekawie. Okej, night vision. I gdy to sobie założymy na nasze łoczyska, to w czasie nocy będzie po prostu, znaczy podczas nocy będziemy wszystko widzieć, czyli daje nam to po prostu ten efekt yy, nawet potki, dzięki której widzimy całkowicie w nocy. Na razie sobie zostawimy tego gogle, niech się trochę bardziej ciemno zrobi, chyba że wpiszę sobie um, time set powiedzmy czternaście tysięcy, to już powinno być ciemno. No i faktycznie, jak widzicie, całkowicie wszystko widać, nie? No i pięknie, takie rzeczy też są fajne. Tylko wtedy już nie jesteśmy tajnym agentem, takim, wiecie, w ukryciu, no bo ściągamy czapkę, nie? <laughs> No to wiecie, no facet w garniturze z takimi goglami to na pewno się nie rzuca w oczy, nie? <clears throat> Okej. Co mamy dalej? Apple seeds. Po co to tutaj komu? Halo? <laughs> O co chodzi? Jak zjem jabłko, znaczy nie jak zjem time mode, w ogóle <laughs> time set day, żeby jasno było. <laughs> Time mode zero, świetnie. Okej, w ogóle z jabłka możemy sobie zrobić seedy. I jak? O co chodzi? Czekajcie. Chodzi o to, że mogę sobie zasadzić jabłko i jabłko mi wyrośnie z ziemi? Dobrze mówię? Znaczy ja wiem, że jabłka rosną na drzewach, nie? To, to... <laughs> Tyle to wiem, no aż, aż tak specjalnym agentem nie jestem, nie? Ale <laughs> o co? Nie, nie mogę tego tu zrobić. Ej, halo. To co w tym chodzi, w tych seedach? Po co one są tutaj komu? Apple seeds, chyba że mogę coś z tym zrobić, nie wiem. Ale to jest dziwne. Aha! Cyanide. Cyjanek. A to jest do duszenia, tak? Bodajże. Dobrze mówię, czy nie? Game mode zero, cyanide. Nie wiem, czy dobrze mówię. A możemy to dać jakby mobowi?
Gdzieś tutaj słyszałem szkieleta. Chodź tutaj, dziadu, dorwę cię zaraz i cię... <laughs> i cię uśpię. Halo. Nie, nie widzę tutaj nigdzie szkieleta. Ale słyszę dziada, gdzieś tutaj musi łazić. Halo. Ale nie wiem, czy to możemy w jakikolwiek sposób wykorzystać w sumie. Jakoś w grze, nie wiem po co to. Chyba że dalej, do, do jakiejś rzeczy to będzie przydatne. Exploding pen. I to jest właśnie to, o czym mówiłem, ten eksplodujący długopis także. No, bo teraz mi się przypomniało, właśnie, oni mieli w tym programie Pogromcy Mitów cały odcinek poświęcony Jamesowi Bondowi i tam właśnie sprawdzali te wszystkie jego zabawki. Ej, mamy jeszcze moby tutaj dodane. Wow, ja nie wiedziałem! Świetnie, zaraz wam pokażę jeszcze postacie, jakie zostały tutaj dodane. Ej, modyfikacja mi się naprawdę podoba. <laughs> Okej, kim jesteś? Oddjob. Wow! Jaki tajny agent. Prawdziwy tajny, bo to wiecie, no, <laughs> gdybym ja się, ja się ubrał po prostu w te ciuchy tutaj, <laughs> to, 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 no faktycznie, no, to coś podejrzewam, że na akcję byśmy raczej razem nie poszli, nie? <laughs> Jeżeli byśmy poszli, to ta akcja na pewno by się nie skończyła dobrze. <laughs> Więc wyglądamy... <laughs> Dobrze wyglądamy, no profesjonalnie. <laughs> Może wyglądam przy nim jak idiota, idź stąd. Oddjob, ty masz dziewięćdziesiąt dziewięć punktów życia? Ej, jakim cudem, ale teraz możemy przynajmniej sobie sprawdzić te rzeczy. Jak to faktycznie atakuje. Na przykład czapka, ile zabierze ci życia? dziesięć. No i pięknie. Pistolet handgun. Zabierze ci... Wow! Ej, ile mu zabierało? piętnaście, ale wcześniej zabrało chyba czterdzieści. Ej, halo, jeszcze raz. Tak, trzydzieści dziewięć dokładnie, a z tego? Wow, jeszcze więcej. Ej, kozacko, to tego nie wiedziałem, to spoko. Wow, w ogóle dopiero się zczaiłem, że faktycznie są jakieś inne te jeszcze postacie dodane. Okej, my typowego agenta, wow, jak on stoi z tą bronią, jeszcze okularki ma. Ziombel! Jesteś, jesteś kotem tutaj, widzę, na tym rejonie. Nie celuj do mnie tak. Odejdź. Przestań do mnie celować. Przestań do mnie celować, nie chcę... <laughs> Musimy być wspólnikami. A ty nic innego nie robisz, tylko celujesz do mnie. Mamy ninja też, zobaczcie, dodanego do gry. czterdzieści punktów życia ma chłopok. Możemy go zabić. Weźmy sobie czapkę, czapką mu walniemy. trzy, trzy, cztery. Okej, i z niego wypadają nam takie mieczyki. To za moment wam pokażę. Tylko przejdziemy dalej, zabijmy go. Co z niego dostaniemy? Ej, dopiero teraz zauważyłem, że faktycznie, gdy nawet tą czapką uderzymy gościa, to ta czapka dalej nam wylatuje i możemy ją znowu podnieść. Spoko, takie coś jest okej. Dobra, kogo mamy jeszcze? Mamy Jungle Ninja. O, akurat jesteśmy w dżungli, to idealnie. Aha, on nie ma, wiecie, tego... tych nożyków, tylko ma tą pałkę z bambusa i pluje do nas strzałkami, więc... <laughs> Spoko, okej. Zabijmy go, dostajemy pałkę z bambusa tako do strzelania.
Ej, coś dostaliśmy chyba. Shurikeny takie. Nie, nie widzę. Balet, okej, dostaliśmy, nic nie dostaliśmy z niego. No dobra, w każdym razie to były takie moby, które zostały dodane do gry, całkiem spoko, fajnie, że dowiedziałem się o tym w połowie. A mamy coś takiego, blowgun, że będziemy mogli pluć na ludzi. <laughs> Okej, jest y, długopis eksplodujący. Y, kraftujemy go sobie w ten sposób. Okularki kraftujemy tak, bo nie pokazałem wam tego. Y, dobra, exploding pen. O, spoko. I on nas po prostu nie zabije, znaczy być może gdybym był na game modzie zero, to faktycznie bym nie zabił, ale w tym momencie, gdy nie jestem, to po prostu wyrzuca mnie strasznie wysoko w górę. Fajnie, świetnie. Ej, lubię. <laughs> Takie rzeczy się przydają, nawet w dżungli zawsze, żebym chciał gdzieś dalej iść, nie? Gdyby to mi nie zadawało jeszcze obrażeń, gdybym był normalnie na game modzie zero, to by było naprawdę spoko. No bo gdy będę na game modzie zero, zaatakuje mnie, tak? Czy nie? No właśnie. No <laughs> i umarłem znowu, nie? <laughs> Po prostu porażkę. Ale wiedziałem, że tak będzie, dlatego nie chciałem w ogóle tego sprawdzać. Dobra, e, lecimy dalej. Co mamy jeszcze? Iron Knuckles. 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 Dobra, dobrze chyba powiedziałem. <laughs> Co to jest? A, to jest ten. E, to jest... E, no, zakłada się na pięść. Ma kastet, dokładnie tak. To jest kastet. Okej, a gdzie mamy jakiegoś moba, któremu mógłbym przylać z tego kastetu? Znajdę kogoś tutaj? No w dżungli ciężko. A głupio tak do wody i, i squida bić, nie? Tak w rybę kastetem. <laughs> Wydaje mi się, że słabo. Mogłoby nie przejść. Nie ma tutaj żadnego moba. Dobra, z weźmy sobie jakiegoś. Y, może nie Blaze'a. <laughs> Z Blaze'em może być ciężko. Zombiaka. E, no dobra, zadaje jakieś obrażenia większe. Więc całkiem spoko. Zawsze z takim kastetem lepiej się chodzi niż bez niczego, gdybyśmy nic nie mieli. Okej, throwing knife, mamy noży, nożyczki, noży. <laughs> Nożyczki, w sensie chciałem powiedzieć, że mały nóż taki. <laughs> Okej, okay, mamy takie małe noże, dzięki którym możemy rzucać. Rzucam nimi faktycznie jak specjalny agent, nie? No to, to w ogóle... <laughs> Tą rączką do, do, do kolesia, nie? <laughs> Ostrzem do mnie. <laughs> O ja pierdzielę. Dobra, e, lecimy dalej. Co tutaj mamy? E, Poison Dart. Okej, czyli faktycznie mamy to, to takie do plucia w ludzi i mamy zatrute strzałki. Zaatakujmy sobie tego kurczoka. Okej, zaatakowaliśmy go, ale właśnie, nie zadawane są mu jakieś duże obrażenia, bo zabieramy mu tylko jeden punkt życia, ale jest otruwany i to jest bardzo spoko. To, to jest faktycznie takie yy, bardziej urealistyczne niż jakbym po prostu tym pluł i go zabijał, nie? Naraz tak. Że nie byłoby różnicy między tym a pistoletem. Więc spoko. Co mamy jeszcze tutaj, słuchajcie, dodane? Mamy e, Rocket Fuel, Jetpack, Jetpack Controls, Jetpack Engine, Small Jetpack Engine. Ok, możemy różne sobie te silniki jeszcze craftować. Iron Dust to prawdopodobnie będzie służyło jako paliwo dla naszego tego, naszego jetpacka. Weźmy sobie taki jetpack. Wyciągniemy. Ok, i crafting tutaj wam pokażę, jak to wygląda.
Dużo nie pokazałem w sumie. <laughs> Rocket Fuel, okej. Rocket Fuel mamy też. Aha, no to tutaj właśnie ten Iron Dust jest potrzebny. W porządku. Jetpack Controls. Dobra, to sobie to założymy. Mamy już to na plecach? Dokładnie tak. I teraz tak. Włączmy sobie Game Moda. Weźmy sobie kontrolkę. Wow, ale się przestraszyłem tego gówna, jak mi na słuchawkach zaryło głośno. No dobra. Jak klikamy sobie prawym przyciskiem myszy na ten, ten guzik i podskoczymy, możemy sobie lecieć. Tylko... No nie lecimy jakoś specjalnie szybko, nie? Mimo wszystko. To strasznie głośno w ogóle. <laughs> Jeszcze się zabiły. No po prostu w to nie wierzę, nie? Okej, to chyba było wszystko, nie? Bo tam jeszcze paliwo potrzebowaliśmy, to paliwo faktycznie może się kończyć. Więc nie polatamy sobie tam tak tym bez końca. No dobra, słuchajcie, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie zostać tajnym agentem albo specjalnym agentem, tak jak ja, możecie sobie tę modyfikację już teraz pobrać. Link wrzucam wam do opisu, tak więc zapraszam. Jeżeli się spodobało, zostawiajcie łapki w górę, piszcie komentarze, możecie zasubskrybować kanał już teraz, żeby być na bieżąco. No i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć, pa pa.
There's a peeping Tom sat outside my window. He's been there for days. And now it's only gotten, gotten on to Sunday, and I think it's time to play. 'Cause there is nothing more that I like than to be.